Powiem szczerze, że szukając bohaterek do naszego filmu, twoja historia, nie ukrywałam, zainspirowała mnie najbardziej. Jest niezwykła, pełna wzlotów i upadków. Bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj występujesz, ponieważ będziesz inspiracją dla wielu kobiet, ponieważ pokazałeś, że można odbić się z największego dna i spełnić swoje marzenia i żyć szczęśliwie. Przeszłaś przez prawdziwe piekło i chciałabym, żebyś o tym opowiedziała, ale na początku chciałam w ogóle zapytać, czy kiedykolwiek twoje życie przed tym wszystkim, co się stało, o czym zaraz usłyszymy, było dobre? Czy twoje dzieciństwo może było, nie wiem, dobre, miłe, czy dobrze je wspominasz?
Nigdy moje dzieciństwo nie było dobre. Jak babcia była w Polsce, to jeszcze było naprawdę fajnie.
Mhm.
Ojciec nas zostawił, jak miałam 2 latka. Mama poznała drugiego męża. Był dobrym człowiekiem, aczkolwiek babcia mnie wychowywała.
Mhm.
Ale mama była uzależniona od alkoholu. I miałam wrażenie, że była nieszczęśliwa, kiedy ja byłam szczęśliwa. I po prostu miałam brata, siostrę i ona, nie wiem, tak jakby mnie nienawidziła za to, że jestem podobna do swojego ojca. Ojczym mój pracował za granicą, więc o niczym nie wiedział. My żeśmy to sprytnie ukrywali.
Ile was było w domu?
Na początku trójka, potem była nas czwórka.
Boś najstarszą, tak? No jesteś najstarszą córką.
Ja jestem najstarszym. Mhm.
Mhm. Czyli na tobie, jak domniemam, spoczywa wszystkie obowiązki, nie tylko siostry, ale i tak naprawdę mamy.
Spoczywały tak. Dokładnie. Szczerze powiem, że chodziłam do szkoły i martwiłam się, co będzie w domu.
Mhm.
Nigdy się nie skarżyliśmy, nigdy nie żaliliśmy się.
Mhm.
Mój brat, moja siostra, oni zawsze tam przez ojczyma byli bardzo faworyzowani, to jest ich ojciec.
Mhm.
Ja zawsze byłam no, jako pasierbica, mimo wszystko, że i tak mnie wychował.
Mhm.
Jestem mu wdzięczna za to, ale no, najbardziej padały na mnie te wszystkie baty.
Obowiązki.
Tak naprawdę bardzo szybko musiałaś dorosnąć, czyli twoje relacje z mamą były...
Za szybko, musiałam dorosła.
Twoje relacje z mamą były...
Mama bardzo się często wyżywała na mnie. Biła mnie.
Ale czułaś jakiś powód? Znałaś, dlaczego jest aż taka...
Zawsze powtarzała, że jestem podobna do własnego taty.
Mhm.
I ona mnie nienawidzi, że zniszczyłam jej życie.
Rozumiem. Powiedz mi, jak dorastałaś, musiałaś się opiekować rodzeństwem.
Opiekowałam się nimi cały czas.
Mhm.
Chodziłam na wiśnie o 4 rano na pieszo, żeby zabrać kilka kobiałek, żeby im dać chleb, bo sąsiadka nas karmiła chlebem z masłem i cukrem. Gdzie mój ojczym był w Belgii i pracował, on nic nie, my się nigdy nie żaliliśmy. Mój brat nie mówił.
Nie wiedział po prostu tak naprawdę, jaka jest sytuacja w domu.
Tak, baliśmy się, że gdzieś nas opieka zabierze, że trafimy do domu dziecka, no zwłaszcza ja, bo oni mieli opiekę.
Mhm. Mhm.
W każdym bądź razie ja starałam się zapewnić im byt i uciekłam w pewne rzeczy, w które nie powinnam ucieknąć.
W którym to było wieku?
Niecałe 16 lat miałam.
Mhm. Po prostu przytoczyły cię problemy i szukałaś rozwiązania w używkach.
Zaczęłam ćpać.
Rozumiem, oczywiście.
Zaczęłam ćpać. Szukałam wsparcia w wielu osobach i poznałam kogoś, nie wiem, czy to nawet była miłość, czy zauroczenie, czy poczucie jakiegoś takiego, żeby ktoś mnie przygarnął, żebym mogła gdzieś spędzić noc i czuć się bezpiecznie.
Mhm. Bezpieczeństwa. Mhm.
No i trafiłam na złych ludzi, którzy zrobili mi bardzo dużą krzywdę.
Wspominałaś w rozmowie przed tutaj nagraniem, że zostałaś bardzo zastraszona i zaszantażowana i
Zaszantażowali mnie, że nie zrobią krzywdy mi, tylko mojemu rodzeństwu, którego bardzo kochałam.
przez długi
Tak, kupiłam 10 działek, z którego się nie rozliczyłam, bo nie zarobiłam tyle, bo musiałam utrzymać rodzeństwo.
po prostu problemy, które były w domu, przytoczyły cię tak bardzo, że zaczęłaś brać narkotyki. Przez to, że zaczęłaś brać narkotyki, popadłaś w długi, zostałaś zaszantażowana,
Że nie zrobią krzywdy mi, tylko mojemu bratu i siostrze.
na których ci strasznie zależało, zależy i tak.
Kocham ich do dzisiaj całym sercem.
Byłaś dla nich na pewno większą mamą niż wasza biologiczna matka.
Oni nie pamiętają tego, oni byli mali.
Mhm.
Na szczęście.
Rozumiem.
Mój ojczym dowiedział się potem po fakcie, jak to wszystko było, ale nieważne.
Mhm.
W każdym bądź razie trafiłam tam, gdzie trafiłam i dali mi ultimatum albo ja, albo to, że zrobię mojej rodzinie krzywdę.
Nie pozwoliłaś na to.
Mój tata był w więzieniu. Nie mogłam nawet mieć wsparcia w ojcu. W nikim tak naprawdę. I <laughs> zgodziłam się na to i wzięłam tylko walizkę, to co była mi tylko najbardziej potrzebna.
Nie wiedziałaś, gdzie zostajesz wywożona.
Nie.
Interesowało cię tylko bezpieczeństwo twojej rodziny.
Tak, to było najważniejsze, żeby oni byli bezpieczni. Zapewnili mnie, że jak będzie dobrze, to jeszcze zarobię, żeby mojej mamie pomóc.
Mhm.
I pojechałam, tak, pojechałam do Poznania, gdzie byłam wielokrotnie zgwałcona.
Miałaś wtedy 16 lat. Nie wiedziałaś, że jesteś wywożona do agencji towarzyskiej.
Nie.
Czy będąc tam... Wiem, rozumiem.
Ale dobra. W każdym razie zaufałam, <laughs> dlatego chcę teraz, żeby moje dzieci, które mam, nigdy nie trafiły tak jak ja. I robię wszystko, żeby one w miarę były, ale mi jest też ciężko czasami ogarnąć to wszystko.
Wiem. Dlatego tak zależało mi na twojej historii, ponieważ wiele kobiet, które na pewno są takie kobiety, zresztą to jest teraz bardzo mocno nagłaśniane.
Ale nie mogłam się bać, bo ja się bałam i praktycznie straciłam godność i szacunek do samej siebie i uważałam, że nic ze mnie nie będzie nigdy.
Mhm.
Nie miałam celu, nie miałam w ogóle jakichś marzeń, planów, bo dla mnie dzień to był dzień, noc to była noc i wstawałam rano i wiedziałam, że będzie to samo.
Czy w agencji przeżyłaś brutalne gwałty? To już
To nie były gwałt, znaczy to nie było jeszcze w agencji, to byłam zamknięta, żeby pogodzić się z tym, co się stało i tam było wielokrotny zbiorowy gwałt. Oni pobierali pieniądze za to, że ktoś korzystał z moich usług, gdzie ja byłam odurzona środkami.
sfałszowali twoje dokumenty, aby nie wyszło, że jesteś nieletnia.
Tak.
Mhm.
Po czym jak już potem mi powiedzieli, że zapłacili mojej mamie, która bardzo zależy na pieniądzach, żeby nie dali jej eksmisji z domu.
Pamiętasz ilość mężczyzn, która... Nie pamiętasz. Ale było ich na pewno więcej niż...
Nie pamiętam nic. Byłam tak odurzona, że jak poszłam potem na badanie, to nawet nie było możliwości tego zbadać.
Rozumiem. Mhm. Rozumiem.
Później trafiłam do agencji,
Chciałam wspomnieć, przepraszam, że przerwę, chciałam wspomnieć o tym, że powiedziałaś mi, że zrobiłaś to, ponieważ zapewniono, tamci mężczyźni zapewnili, że zaopiekują się twoją mamą i twoim rodzeństwem,
że dadzą jej pieniądze.
że dadzą im pieniądze za to, że będziesz tam pracowała.
Bo matka mnie... Tak, bo mama będzie mnie...
I zostałaś oszukana po raz kolejny. Czy rzeczywiście wywiązali się ze swoich obietnic?
Tak. Nie, oni tylko żerowali na mojej krzywdzie.
Mhm. Mhm.
A ja miałam wrażenie, że już jestem nikim, że tak się stoczyłam, że po prostu poddałam się tym, że tak się, jako kobieta, że mnie nie ma, że ja nie istnieję i że Że już nie mam nic do stracenia.
Tak.
Że mogę pomóc w tym, tylko tym, co robię mojemu bratu, mojej siostrze, żeby oni chociaż godnie żyli, żeby nigdy nie skończyli tak, jak ja skończyłam.
Ale pojawiło się światełko w tunelu, chwilowe. Poznałaś tam miłość, która pomogła ci uciec od tego wszystkiego. Opowiedz o tym, jak to się właśnie stało.
Zawsze bałam się zejść na dół i siedziałam w pokoju i on szedł do toalety, nie wiem gdzie szukał czegoś i znalazł mnie tam, zapytał się mnie, czy jestem tutaj dobrowolnie.
Mhm. Był to człowiek, że tak powiem, z przeciwnego ganku.
To był człowiek, który miał przewagę nad...
Mhm.
Tak, który miał przewagę nad ludźmi, którzy zrobili mi tą największą krzywdę w życiu, jaką mogłam doznać. Ja mu otworzyłam się, powiedziałam, że nie jestem tu dobrowolnie, ale że nie mam dokąd wracać.
Mhm.
No i on mówi do mnie, że mam się spakować na drugi dzień, ale zaprosi jeszcze mnie na obiad i postawił mi hamburgery takie najtańsze, żebym nie wiedziała, kim on jest.
Zakochał się w tobie.
Myślę, że tak.
Mhm.
Znaczy na pewno tak, bo dał mi naprawdę w życiu dużo.
Czyli on cię stamtąd uratował.
On mnie uratował.
Nie mieli nawet tak silni wtedy mężczyźni, gangsterzy, tak nie ukrywajmy, nie bójmy się powiedzieć tego słowa.
Nie, ja to otwarcie mówię, że po prostu on, na szczęście trafiłam na człowieka, który miał przewagę nad ludźmi, którzy zrobili mi krzywdę.
Mhm. Krzywda.
I on mnie zawiózł do domu, utrzymywał moją rodzinę, dawał mi pieniądze, żebym mogła jeść, bo niekiedy byłam bardzo głodna, mama mnie wyrzuciła nieraz z domu w sandałkach.
Mhm.
Zjeżdżałam z górki z dziećmi w sandałkach. Babcia, pamiętam, świętej pamięci, kupiła mi buty, dwa nowe.
Kiedy byłaś młoda, przepraszam, dzieckiem.
Tak, i właśnie to mi się wszystko przypominało i on mi po prostu pokazał życie takie, jakie jest, jak to być kochanym, jak to być, dawać, ale niczego nie oczekiwać w zamian.
Tylko wiesz co, nie usłyszeliśmy za bardzo o tym człowieku. Przyszedł tam jako kolega ludzi, dla których pracowałaś.
Czy ja generalnie nie wiedziałam, kim ten człowiek jest, bo ja byłam pewna, że to jest klient,
Kim jest? Po prostu myślała, że to jest klient, tak? Że przychodzi do ciebie na górę i chce zrobić ci krzywdę.
który znowu mnie skrzywdzi. Tak, który znowu mnie skrzywdzi. On po prostu zapytał się mnie, co ja tu robię, żebym zeszła na dół. Ja kategorycznie zabroniłam nie, bo bałam się, że znowu będzie zbiorowy gwałt.
Ty nie chciałaś, bałaś się zbiorowego gwałtu, jak mówiłaś.
A on mi powiedział, że zapytał się mnie, czy ja jestem tutaj dobrowolnie. Powiedziałam, że nie, ale nie mam innego wyjścia, jak tu być, bo mogą zrobić krzywdę mojej rodzinie.
W twojej rodzinie.
I on mi powiedział, że mam się spakować na drugi dzień i faktycznie dotrzymał słowa i pojechałam do domu.
W końcu <laughs> po pół roku, chyba czy po 7 miesiącach, zaczęłam normalnie żyć.
Do niego do domu. Do siebie.
Nie, on mnie zawiózł do mnie, do domu, do mamy mojej i ona właśnie
Jak twoja mama zareagowała na twój powrót? Nie szukała cię, nie domyślała się, że...
zaczęła płakać. Nie szukała mnie właśnie, to o to mam żal.
Mhm.
Że mnie nie szukała, że nie pytała, skąd ma pieniądze, że...
Cieszyła się po prostu, że są pieniądze i nie dociekała skąd.
I cały czas tylko chciała i chciała i chciała.
Mhm. Mhm.
I jak on mnie zawiózł do domu i on dawał pieniądze i mi, i mojej rodzinie, to było wszystko w porządku.
To było wszystko w porządku.
No ale okazało się w międzyczasie, że niestety miał żonę. Mimo wszystko, że im się nie układało i on mi to tłumaczył i tak dalej, ale ja nie umiałam cieszyć się czyimś nieszczęściem.
Mhm.
Miałam wrażenie, że buduję swoje szczęście na czyimś nieszczęściu. Może nie tyle, co o żonę chodziło, a o to dziecko, że ma córkę i ktoś będzie miał kiedyś do mnie żal, też nie chciałabym tak skończyć.
Mhm. Tak.
I po prostu
Wtedy jeszcze byłaś bezdzietna.
niestety byłam w ciąży i poroniłam bliźniaków z nim.
Zaszłaś z nim w ciążę.
Tak, tak.
Poroniłaś. To byłoby wtedy twoje pierwsze dziecko. Dzieci.
Skończyłam 18 lat i pamiętam jak dzisiaj, jak on mnie wywoził do lasu, myślałam, że znowu mi się dzieje krzywda, że znowu coś się dzieje.
Mhm.
A on mi wyciągnął 18 róż herbacianych, łańcuszek i kartkę zawsze kochaj. I pamiętam jak dzisiaj, że powiedziałam mu, żeby mojej mamie nie dawał już pieniędzy, że ona nas wykorzystuje, że... No i jak przestał dawać, to ona poszła wtedy, jak ja byłam w szpitalu na ginekologii, gdzie poroniłam dzieci, do jego żony i powiedziałam mu o tym. Zapytałam jej, dlaczego robi tak, żebym ja była nieszczęśliwa. Ona powiedziała, że ona mnie nienawidzi, bo jestem podobna do ojca. Wtedy już wiedziałam, że nie mam czego szukać w domu.
I co zrobiłaś?
A mimo wszystko on się nie poddał, wynajął mi mieszkanie,
Mhm.
ale wtedy nie umiałam. Po prostu wyjechałam z Konina. Nie chciałam.
Nie chciałaś budować szczęścia na cudzym nieszczęściu i mimo wszystko, mimo tego, że perspektywa dobrego życia...
Nie. Pamiętam te gwiazdy, że on mi pokazał tyle dobra w życiu. Wyciągnął mnie z najgorszego gówna tak naprawdę.
Mhm. Jesteś mu do dzisiaj wdzięczna?
Jest. Mimo że na ulicy przechodzimy i się nie znamy.
Wasze drogi się rozeszły. Mhm. Czyli widujecie się czasem.
Czasami tak.
Mhm. Rozumiem. Co stało się potem? Wyjechałaś z Konina
Wyjechałam z Konina, bo nie miałam tu
do Warszawy.
żadnego wsparcia, do Tomaszowa.
Do Tomaszowa. Mhm.
Trafiłam do klubu, gdzie byłam barmanką.
W tym klubie znowu przewijały się dziewczyny, które pracowały tak jak ja pracowałam wcześniej. Wstydziłam się tam przyznać, że tak pracowałam.
Mhm. Nie byłaś tam zmuszona, tam odzyskałaś,
Nie, nie. Tak, poznałam faceta, który był współwłaścicielem tego klubu.
a czy perspektywa pieniędzy, które wcześniej zarabiałaś w agencji, a porównywalne do...
Nie, chciałam tylko żyć.
Chciałaś żyć, no rozumiem. Chciałaś już dobro.
Żeby nie kraść pasztetów w sklepie, żeby nie kończyć na kortach tenisowych święta, po prostu chciałam żyć, jeść, mieć za co się utrzymać, nawet w jakiejś takiej małej formie.
Mhm. Mhm.
Ja już nawet nie oczekiwałam, nie wiem, krewetek w restauracji, aczkolwiek ja się żywiłam pasztetem i starymi bułkami, tak, żeby tylko zjeść.
Mhm. Mhm.
Ale trafiąc tam, trafiłam do właściciela, który zaczął się we mnie podkochiwać i tak się zaczęło, że znowu pojawiło się jakieś uczucie, aczkolwiek znowu trafiłam na tyrana.
A problem z narkotykami, czy był cały czas nadal, czy
Jak trafiłam na tyrana, znowu się pojawił. Bo wolałam zagłuszyć ten ból.
jakie to były narkotyki?
Amfetamina.
Mhm.
Zagaszałam ten ból, zagaszałam tęsknotę za rodziną.
Mhm.
Pomimo wszystko, że mojej mamy teraz nie ma, ja bardzo za nią tęsknię. To, co mi zrobiła.
Mimo tego, co ci zrobiła, cały czas ją kochałaś i walczyłaś o jej względy, jako niechciane dziecko.
Chciałabym, żeby teraz była, żeby dała nam szansę, żeby się zmieniła. A ona po prostu wykorzystywała to, że ja przywożę pieniądze do domu i że ma być tak jakby i wszystkich oszukiwała naokoło. Ale już nie chodzi o to. Po prostu trafiłam tam, trafiłam na tyrana, który nie pozwolił mi wziąć dekoltu. Ja nawet Pepe pokazałam.
Mhm.
Bił mnie, poniewierał, łamał żebra. Handlowali narkotykami, zajmowali się sutenerstwem, aczkolwiek nikt nie był tam zmuszony, bo każda dziewczyna
Mhm. Mhm.
żyła z nimi jakoś tak jak kolega z koleżanką.
Mhm. Tak właśnie na tym ci zależało, żeby tutaj powiedzieć, że ty nigdy w życiu nie zajmowałaś się sutenerstwem, tylko po prostu istniałaś w tej grupie.
Nie, nie, wręcz przeciwnie. Tak, niestety, bo ja nie miałam, w sumie nie miałam nic do stracenia, nie miałam dzieci, nie miałam...
Mhm. Nie miałaś dokąd wracać. No właśnie, a nie masz pretensji, znaczy jesteś w stanie wybaczyć mamie, że przyczyniła się do tego, że zostałaś w wieku 16 lat oddana do agencji towarzyskiej?
Mam żal.
Masz żal.
Mam żal, ale wybaczyłam.
Jesteś w stanie wybaczyć? Wybaczysz. Wybaczyłaś.
Wybaczyłam i powiem szczerze, że brakuje mi jej, mimo wszystko.
Mhm. Mhm. Czyli dobre były momenty.
Aczkolwiek
Mało.
mało, ale to jest moja matka.
Rozumiem. Po tym, jak poznałaś wybawcę i oprawcę, który wyciągnął cię z tego bagna, pracowałaś Nie w Warszawie, w Warszawie byłaś później, w Tomaszowie.
Tomaszowi.
W Tomaszowie zaczął cię bić, wylądowałaś w szpitalu.
Tak, ale powiedziałam, że miałam wypadek.
Mhm.
Po czym zadzwoniłam do mojej mamy, prosiłam o to, żebym mogła wrócić do domu, bo mam połamane żebra i że nie mogę oddychać, nie mogę tego zgłosić na policję. I ona mi pozwoliła wtedy wrócić do domu, ale po tygodniu skończyły mi się pieniądze, bo miałam tam jakieś małe oszczędności i ona mówi do mnie, kurwo, wypierdalaj z tego domu. Pamiętam jak dzisiaj. I zadzwoniła po niego. On powiedział, że się zmieni. Po tygodniu mnie tak skatował, że wyglądam, jakbym miała wypadek samochodowy. Ale już nie wracałam do domu, bo nie było sensu. Starałam się, żeby mój brat miał wszystko. Chciał skutera, miał skutera. Ubierałam ich. Żeby chociaż oni z tej mojej krzywdy mieli coś dobrego w życiu. I później tkwiłam w tym. Do momentu, kiedy on nie narobił sobie problemów i nie przyjechała policja, żeby go aresztować. Jak oni go aresztowali, z jednej strony było mi go żal, a z drugiej strony poczułam ulgę, że skończyła się moja gehenna.
Tak. I mogłaś mieszkać u niego?
Znaczy, no mieszkałam u niego, korzystaliśmy z naszych oszczędności, z jego oszczędności.
Mhm. Tak.
Po czym trafiłam po prostu niefortunnie tak, że wypłaciłam z bankomatu pieniądze, które kazali mi wypłacić.
Po czym?
I miałam je w torebce i podjechaliśmy z jego kolegą do takiego baru przydrożnego.
Mhm.
I ja miałam taki plik pieniędzy przy sobie i ten facet pomylił mnie chyba z prostytutką, która tam stała na trasie.
Mhm.
Zabrał mi te pieniądze, a kolega go uderzył kluczykiem od samochodu. A że wcześniej policja mnie przesłuchiwała i kazali powiedzieć, czemu się zajmuję. Ja się nigdy nie godziłam na takie rzeczy, żeby...
Mhm.
Bałam się, nie wiem, co robiłam, nie miałam ze stracenia, no i trafiłam do więzienia.
Mhm. Jak wspominasz więzienie?
Szczerze, dzisiaj dziękuję Bogu, że tam trafiłam.
Czas resocjalizacji, docenienia.
Początki były ciężkie.
Tak.
Początki były ciężkie, aczkolwiek no niby miałam pomoc w formie jakiejś tam żywności.
Zostałaś tam pobita, musiałaś walczyć o przetrwanie.
Nie miałam co jeść.
Ile miałaś lat, jak tam trafiłaś?
23.
23, no to bardzo młody. Piękne lata życia.
Ale generalnie, ale to mi uratowało życie.
Mhm.
To mi uratowało życie i szczerze powiem, że ja tam miałam co zjeść. Nikt mnie nie oceniał.
Mhm.
Miałam jak wyprać, mogłam skorzystać z toalety, miałam ciepło, miałam swoje łóżko. Tęskniłam za bratem, siostrą.
Mhm. Właśnie najważniejsze jest to, że powiedziałaś mi właśnie w rozmowach przed nagraniem, że przyjaciół było wielu, a podczas odsiadki nie miałaś nikogo.
Nie miałam nikogo. Wszyscy się odwrócili. Dostałam może ze 3 czy 4 kartki W trakcie pobytu w więzieniu, gdzie siedziałam 3 lata.
Ale na pewno jest światełko w tunelu, ponieważ w więzieniu poznałaś niestety teraz byłego męża, ale stety, ponieważ masz piękne, zdrowe dzieci, o których zawsze marzyłaś i tam właśnie przez listy słyszałam, że się poznaliście, także
Niestety byłego męża. Tak, to prawda. Teraz już nie ma co tak zapominać i to, że to małżeństwo gdzieś pękło, jest i moją, i jego winą. Ja niestety
ponieważ tam się poznaliście i po wyjściu z więzienia wzięliście ślub.
nie, bo w więzieniu wzięliśmy ślub.
W więzieniu wzięliście ślub. Ojej, to opowiedz o tym, bo...
Tak, i w więzieniu spłodziliśmy dziecko.
Aha.
Generalnie on wyszedł, jak ja już siedziałam, my poznaliśmy się przez listy. On przyjechał do mnie do Leszna.
Aha.
Jak on wyszedł na wolność, to wtedy dostawałam paczki takie żywnościowe. Nie ukrywam, że teściowa, no, do dzisiaj nie mam do niej nic, jest wspaniałą kobietą, bo przyjęła mnie pod swój dach.
Po prostu nie wyszło, ale byliście...
Nie wyszło. Tak, mamy fajne dzieci, trochę żeśmy się poszarpali przy rozwodzie, jak to zawsze przy rozwodach, ale niech już tak zostanie, po prostu nam nie pykło.
Tak. No, jak każdy. Mhm.
Ani ja nie byłam święta, ani on.
Czyli macie z tego, z owocami waszej miłości jest 7 dzieci.
Siódemkę dzieci. Siódemka dzieci,
Wow.
o których marzyłam i szczerze powiem, że popełniam błędy jako matka, bo uciekałam też w alkohol, gdzie podjęłam pewne terapie.
Przez traumę z przeszłości.
Tak, starałam się nie myśleć o tym, co się stało, aczkolwiek
Nie mogłaś sobie z tym poradzić. Jesteś teraz uzależniona od alkoholu? Czy leczysz się?
leczę się. Cały czas leczę się, nie będę tego ukrywać.
Mhm. Mhm.
Są wzloty i upadki, są nawroty. Przestrzegam wszystkich, naprawdę przestrzegam.
Budzisz się czasem z lękiem albo śni ci się to, co działo się w twojej przeszłości?
Prawie co drugi dzień. Boję się teraz o swoje dzieci, o swoje córki. Naprawdę, boję się, bo ostatnio też miałam właśnie przygodę z córką, gdzieś tam była w jakimś miejscu, gdzie znalazłam pusty materac. Bałam się, że ktoś może gdzieś się mścić. Boję się. One nie wiedzą o tym, co się ze mną działo. Wiedzą, że byłam w więzieniu, ale o tym, co było wcześniej, nie wiedzą. I one teraz mają do mnie żal, że ja na nie krzyczę nieraz. Podnoszę głos, gdzie byłaś, kontroluję, sprawdzam.
Przez troskę, przez strach.
Ale one tego nie wiedzą, bo ja powinnam być z nimi szczera, ale nie wiem, czy jeszcze są na tyle gotowe wiekowo, żeby to zrozumieć.
Ale zaczęłaś naprawdę totalnie nowe życie. Bardzo się zmieniłaś. Wystąpiłaś nawet w programie Zamiana Żon oraz jeszcze chyba w jakimś wystąpiłaś.
Byłam w Big Brotherze u Igora Jakubowskiego.
Tak, tak, tak. Kolega z Konina, pozdrawiamy. <laughs> I teraz jesteś szczęśliwą narzeczoną.
Tak, jestem szczęśliwą narzeczoną.
Właścicielką fundacji Zupa Sercem Przyprawiona.
Tak, i to prawda.
Działasz charytatywnie.
Nie korzystam.
Mimo traumy, którą przeżyłaś, starasz się zawsze pomagać innym osobom. To jest naprawdę piękne i dlatego właśnie twoja historia jest no niezwykła, bo...
Ale ja chcę tylko powiedzieć jedną rzecz na koniec, że ja nie pomagam tym ludziom, bo ja po prostu chcę.
Mhm, tak.
Prezesem fundacji zostałam, bo zostałam zmuszona do tego, żeby mieć lokal z urzędu.
Mhm.
Ale generalnie ja wiem, jak to być głodnym. Wiem, jak to jest zboczyć z drogi i ja wiem, jak się ciężko jest podnieść.
Mhm.
Dlatego apeluję do wszystkich kobiet, które kiedykolwiek zostały skrzywdzone, niech tego nie zatajają. Bo to jest tak ciężko.
Niech mówią głośno, wyrzucą to z siebie i zaczną nowy rozdział życia.
I szczerze powiem, żeby sobie znalazły jakiś cel, żeby się dowartościowały jako kobiety, bo ja i tak na dzień dzisiejszy nie czuję się, nigdy się nie poczuję kobietą. Ja tylko chcę chronić teraz swoje dzieci. Mimo że czasem mi nie wychodzi, bo mi nie wychodzi, są chwile załamania, bo ta przeszłość mnie po prostu dogania.
A jak widzisz swoje życie za 10 lat?
Mam nadzieję, że moje dziecko trafi na biochemię, bo chce być biochemię, skończyć biochemię. Ta młodsza chce iść na modelkę, już tutaj się tutaj koło ciebie gdzieś krąży, żeby gdzieś tam koło ciebie, bo jesteś jej aspiracją.
<laughs> Dziękuję.
Aczkolwiek powiem ci, że mój syn chciał być bokserem, jeden chce być w MMA.
Mhm. Super.
Chciałabym, żeby po prostu były szczęśliwe.
Czujesz się spełnioną kobietą teraz? Kochaną przez swojego przyszłego męża zaraz, bo tutaj takie smaczki mnie też doszły.
Czuję się kochaną. Czuję się kochaną, czuję się teraz kobietą naprawdę taką w 100%. W złości tylko jestem Marta, a tak to jestem skarbie, kochanie. No wziął mnie z siódemką dzieci, no to jest już w ogóle szacun mega.
Tak. To jest wyczyn, to jest wyczyn rzeczywiście.
Jest młodszy ode mnie i po prostu jest tak przecudowny i kochany, że jego dobro i ciepło, zresztą on też nie przeżył mało w życiu, więc
Opowiedziałaś mu o swojej przeszłości?
to wie się z filmu dokumentalnego, jeżeli chodzi o prostytucję, a resztę wszystko wie.
Boisz się jego reakcji?
Nie.
Wiesz, że kocha cię tak mocno, że po prostu przyszłość się dla niego nie liczy, tylko to, co będzie?
Nie.
Wspaniale, fantastycznie.
Wierzę w to.
W takim razie bardzo dziękuję, naprawdę jesteś niezwykłą kobietą.
Dziękuję.
Życzę ci wszystkiego, co najlepsze. No i widzimy się na premierze.
Wzruszyłaś mnie do łez.